Szanowni Państwo, dzisiaj mamy święto tenisa ziemnego w Wołowie. Otwieramy dwa korty. Jeden zbudowany od podstaw, drugi zmodernizowany. Całość ogrodzona i oświetlona profesjonalnymi lampami. Będzie można w Wołowie turnieje rozgrywać. Było to oczekiwanie. To oczekiwanie zostało spełnione przez radnych Rady Miejskiej w Wołowie, którzy mnie wspierają. Dziękuję także dyrektorowi O S I R u w Wołowie Maćkowi Nejmanowi, no i wykonawcy Bartkowi Granatowi i Przedsiębiorstwu Gospodarki Komunalnej w Wołowie. Razem można więcej.